Cześć, jest z nami lesbijski groove i dopiero co zeszły ze sceny, bardzo to za emocje. Pot, krew i łzy, ale bez krwi w sumie.
Bez. Pot łez.
Bez, ale no łzy radości ewentualnie, dużo potu.
Raczej radość, ale dużo potu. Tak.
Dobra, takie pierwsze wrażenia, jak się czujecie po koncercie?
Wspaniale.
Wow, super.
Absolutnie wspaniale.
Jest.
Dużo pięknych osób przyszło. Nie spodziewałam się, że aż tyle przyjdzie.
Było naprawdę mnóstwo, w sensie cała sala, a to o godzinie wczesnej, więc to jest wyczyn.
Tak. Tak, tak.
Gratulujemy.
Dziękujemy. Jesteśmy tym wzruszone, oszołomione.
Tak.
Super nam się grało.
Tak, to było super. Jeszcze widzowie wasi tego festiwalu są tacy kontaktowi. Super są. Ekstra było, naprawdę. Naprawdę super.
Tak, potwierdzam, potwierdzam.
Okej. A czy jeśli chodzi o festiwal Great September, wybieracie się jeszcze może na kogoś dzisiaj?
Yy, oczywiście, że tak, na Lordofon, który będzie też tutaj grał, yy, a potem to muszę sprawdzić w line-upie, bo nie pamiętam.
Ja chciałabym iść na Mroza, gdyż to jest miłość mojego nastoleteństwa.
Crash! <laughs>
Mimo że mój zespół nazywa się Lesbijski Groove.
Przeszło ci po prostu.
Dla Mroza wszystko! E, dziewczyna, jeśli chodzi o taki wasz wymarzony skład pod, w pierwszym rzędzie, bo po prostu gracie koncert i pierwszy rząd, taki wasz wymarzony, no to kto tam stoi w tym pierwszym rzędzie wa- na waszym koncercie?
Tilda Swinton i Cate Blanchett.
O! Ambitnie.
Beata Tyszkiewicz.
I ma tabliczkę dziesięć. <laughs> A jeśli chodzi tak jakoś, jesteście takie kolorowe, energiczne. Um, jeśli chodzi o waszą bajkę dzieciństwa, a szczególnie jakąś piosenkę, która wam się kojarzy z dzieciństwem, e, taką, może być z bajki, a może nie, to co by to było?
O, ja mam piosenkę Wróżki Chrzestnej z Shreka dwa.
O!
To jesteś trochę młodsza niż ja. <laughs> e, o kurczę. Na, pierwsze, co mi się nasuwa, to smerfne hity, ale to straszne. E...
Ale nie, jakby, to, to trudno, jakby to, to wiesz, to jest prawda, ale...
No tak, było słuchane, tak, na pewno. Ale jeśli chodzi o bajkę, no to hmm, opowieści z Narni chyba tak, na grubo.
Dobra, to teraz wyobraźmy sobie taką sytuację, że dostajecie telefon od Disneya, że do nowej bajki to wy macie stworzyć taką, wiecie, main utwór um, i wy go piszecie, wy go śpiewacie, tylko o czym miała być ta bajka? Jakby o czym miałaby być ta bajka, żebyście wy chciały i, i stworzyły utwór do tego?
No, wydaje mi się, że na pewno o miłości kobiecej.
Mhm.
Na sto procent o miłości kobiecej w zasadzie.
Mhm.
No to by było na pewno pierwsze pytanie, czy tam się pojawia taki wątek yy, właśnie kobiecej miłości, czy safickiej miłości jakby szerzej. I jeśli tak, to czemu nie?
Disney, czekamy na taką bajkę.
Czekamy.
<laughs> Co jest waszym takim ulubionym momentem na, na koncertach? Co jakby najbardziej lubicie? Czy to jest pogo?
No, chyba jak ludzie wajbują właśnie, jak jest pogo, znaczy nie wiem, jeszcze nie spotkałam się z pogo na naszym koncercie, ale jak ludzie skaczą, śpiewają, to jest przemiłe. Jak widzę, że to coś im robi i w ogóle są wzruszone, wzruszeni, to jest chyba najfajniejsze.
Tak, mój taki chyba sweet spot w serduszku jest, jak widzę kogoś, kto śpiewa tekst piosenki.
Mm.
Po prostu totalnie.
No i to się dzisiaj działo. To się dzisiaj działo. I także tego wam życzymy na przyszłe koncerty, tylko takich super ludzi.
Dzięki bardzo.
No i dziękujemy.
Dzięki.
Dzięki.
Pozdrawiamy.